Cześć, tu MyLog.
I Kędzior.
W dzisiejszym odcinku wracamy do studia. Już nie będziemy pierniczyć, uciekać i to wszystko. No i przedstawimy Wam znów jakieś ciekawe tematy, które znaleźliśmy w internecie.
Tak, nawet ciekawe.
Zaczynajmy.
Dzisiaj powiemy między innymi o Hondzie ósmej generacji, czyli tak zwanym UFO, które chciało polecieć w kosmos.
W końcu sama nazwa zobowiązuje. Powiemy też o tym, czy będziemy mogli legalnie oglądać samochody na spotu, bo to nie jest w sumie takie oczywiste.
Czy wyposażenie w samochodzie ma sens? Te lepsze wyposażenie.
I czy jest ważne? Tak, lepsze, lepsze, zdecydowanie. Do tego, czy adblock, którego znamy na przykład z przeglądarek, nie będziemy musieli zaadoptować do samochodu, gdyż mogą nas zalać reklamami. Także tak więc a propos tych reklam, bo to w sumie taki dość ciekawy wątek, Jeep wpadł na genialny pomysł, że w sumie jak mamy te tablety w samochodach, to czemu nie korzystać z tego, żeby wstawić tam reklamy, bo to w sumie przecież genialne.
Genialne.
Nice.
Jedziesz i nie możesz sobie nawet muzyki posłuchać, tylko będziesz wysłuchiwać. A za 20 metrów możesz zjechać na kawkę, a za 30 zatankować, a tu sobie autko umyć.
No, w Janosiku teraz mamy taką sytuację, jak kiedyś nie było żadnych komentarzy, teraz mamy reklamy różne wstawione i o ile tam to jest powiedzmy jeszcze spoko. No dobra,
Tak, muszę kupować co miesiąc średnią kawę, żeby mieć święty spokój od tego. No słabo.
no ale to powiedzmy jakieś jest usprawiedliwienie, bo oni stworzyli tą aplikację, która po części jest darmowa.
Nie, to jest co innego. Oni stworzyli aplikację. W związku z tym mają pełne prawo do tej aplikacji. Jak tam są reklamy, okej, to jest ich aplikacja. Teoretycznie Janosik to nawet nie jest aplikacja, która ma pomagać w ruchu. To jest to prawnie tak usankcjonowane, że nikt się do tego nie może doczepić. Dlatego oni sobie mogą zrobić co chcą.
Ale kupując Jeepa za 150 koła, bo gdzieś tyle musimy wydać, żeby się wyświetlało nam reklamy, to już tak trochę chyba nie w porządku.
Więcej nawet.
A taka sytuacja jest w Stanach. Kupując nowego Jeepa, włączając nawigację, dojeżdżając do skrzyżowania, nagle mamy wyskakujące okienko z reklamą. Na temat, co prawda, nie jakiś tam spoza kręgu, tylko przedłużonej gwarancji na temat samochodu, ale czemu on się nam wyświetla? Czemu my pełnoprawnie płacąc za samochód, płacąc za całe jego wyposażenie, mamy mieć tą reklamę dla siebie?
Ja tego nie rozumiem, bo jak zbliża się przegląd samochodu, nie wiem, powiedzmy, że nawet ten koniec gwarancji. Ja to wszystko rozumiem, ale w każdym samochodzie jest tak, że pojawia się taki mały, to jest różnie trójkącik, wykrzyknik, co oni tam nie mają.
No,
Jak sobie dopiero w niego w ustawieniach wejdziemy, to widzimy, że mamy tam informację, a to wymiana oleju, a to wymiana klocków. Po co się to wywala na całym wyświetlaczu?
ale dobra, rozumiem raz, że się wyświetla, tylko tu mamy sytuację taką, że za każdym razem dojeżdżając do skrzyżowania to okienko, mimo tego, że wcześniej zamknęliśmy się, mimo tego, że wcześniej je zamknęliśmy, wyświetla się na nowo. I powiedzcie mi, to jest chamskie. To jest po prostu chamskie. Według mnie, takim przynajmniej moim zdaniem. Nie wiem jak waszym, też się wypowiedzcie na ten temat.
Ale czekaj, dlaczego użyliśmy sformułowania reklama? To nie jest reklama, to jest komunikat w tym przypadku. Ja bym to rozpatrywał jako komunikat. Reklamą dla mnie jest to polecanie jakiegoś produktu bądź usługi.
Tak, ale to jest usługa zewnętrzna, bo to jest usługa z Mopara, która mówi o przedłużonej gwarancji, którą możesz wykupić dodatkowo.
No w sumie, jak przypomina o przedłużonej gwarancji, to tak, to jest reklama.
Czyli w pewnym sensie to jest usługa. Także tu trochę wchodzimy w niefajne tematy, jednak BMK z podgrzewanymi siedzeniami, które wykupuje się na abonament, też myślę, że się fajnie wpisuje w tą tematykę.
I ten świat jest taki wspaniały.
A tymczasem, jak
Odnośnie komfortu podgrzewanych,
wyposażenia,
doposażonych samochodów i tak dalej. A ostatnio sobie zacząłem sznupać, można powiedzieć bardziej w swojej branży. Tam odwrócone łańcuchy dostaw i tak dalej, że czegoś nie ma na rynku, skąd to ściągnąć i tak dalej. No i tak zjechałem szybciutko na motoryzację. I na przykład jak strzeliła pandemia, no to można powiedzieć, że brakowało rąk do pracy, brakowało ogólnie wszystkiego. Wszyscy sobie radzili jak mogli, żeby ściągnąć dany towar bądź ściągnąć jakieś inne dobro.
<laughs> całe łańcuchy dostaw szlak trafił.
Wszystko szlak trafił. No i doczytałem się takich absurdów do komentarzy w internecie przede wszystkim, bo to jest bajka, ja tam uwielbiam siedzieć, że na przykład klienci BMW skarżyli się w komentarzach, że na przykład takie i4 kupujesz nową z salonu, no elektryk.
Czyli elektryk.
Ile możecie czekać na nowy samochód? Powiedzmy, że w skrajnym przypadku 9 miesięcy, może rok.
No rok to już jest takie.
Rok, dobra, niech będzie rok. A im podawali termin 2 lata.
No tak było. Nie zmyślam.
No to już mówiąc tu tym bardziej o samochodzie elektrycznym, gdzie technologia idzie strasznie do przodu i czwórka po tych 2 latach może być tak naprawdę przestarzałym samochodem.
No nie było to trafne, zwłaszcza, no jedyny plus, jakby się ceny zachowały. Jakby wzrosły, no to fajnie, nie? Ale jak nie wzrosną, no to trochę słabo, 2 lata czekać na auto. Ale co idzie za tym?
Niektórzy z producentów wiedzieli, że nie są w stanie wywiązać się ze wszystkich zobowiązań wobec klientów, bo brakowało choćby jakiegoś prostego chipu, brakowało klamek, brakowało dosłownie wycieraczek, brakowało gumy.
Przecież Dacia wypuszczała samochody z salonu, które nie miały radia.
O, proszę bardzo.
Po co radio?
A tu doszliśmy do takiego absurdu, że brakowało komponentów do elektryczne szyby. Tak, elektryczne szyby. Otwieramy, zamykamy na knefel, wszystko fajnie. A tu się okazuje, że brakuje komponentów, które w większości docierały do nas między innymi z Azji. No i co? No i <laughs> producent zaoferował klientom, że może być szybciej, ale zachęcamy do wzięcia opcji na korbkę.
How dare you?
Tak więc kupujesz auto i powiedzmy, nie wiem, masz elektryczne, masz podgrzewane z IC, czy tam chłodzone, masz klimatyzację, masz komputer, masz nawigację, wszystko, ale szyby masz na korbkę. To tak trochę, no nie, słabo.
Zgrzyt.
No, podobno już producenci się z tym otrzaskali, że już się tak nie czeka, co zresztą jest prawdą, że już te łańcuchy dostaw się ustabilizowały i raczej nie powinno być takich mankamentów, ale taki...
To i tak jest, tak nawet jak się popatrzy z perspektywy tego, że potrafili coś takiego oferować klientom, no to to jest tak trochę nie w porządku, bo o ile Dacia z radiem robiła taki numer, że dostawaliśmy auto z salonu, które miało zamontowane radio niefabryczne, zamiennik jakiś tam wsadzili, nie wiem, powiedzmy Pioneera, czy Kenwooda, czy cokolwiek.
Mhm.
O tyle jak to radio później przychodziło, to był właściciel wzywany i rzeczywiście to radio było tam montowane. Także to tutaj jeszcze powiedzmy gdzieś tam idzie to usprawiedliwić, o tyle tutaj mamy sytuację taką, że z korbką zostaniemy.
Tak, a ja dlaczego o tym wspominam? Bo szykuje nam się taka mała, może nawet nie mała, a duża wojna cenowa. Ogólnie nawet wojna nawet nie, że cenowa, ale taką o dominację. Kto będzie głównym producentem, kto będzie wymyślał te wszystkie technologie. I aktualnie wszyscy zaczynają się przerzucać cłami. To już się wydarzyło. Mamy nowego prezydenta w Stanach, już się zaczęła wojna na cła. Pytanie tylko, czy my na tym jako szarzy tacy konsumenci, którzy jedyne co chcą mieć to święty spokój, przejechać się od czasu do czasu samochodem, czy dostaniemy po dupie? Bo czegoś nie będzie się opłacało sprowadzać, bo będzie tak wywindowana cena, że to po prostu nie będzie miało racji bytu. Czy na przykład samochód, który jest warty relatywnie 150 tysięcy, nagle nie zmieni swojej ceny na 200. Czyli jak gdzieś te ceny samochodów się stabilizowały w pewnym okresie,
Przepraszam.
gdzieniegdzie nawet taniały, co był taki fajny materiał Daci, to teraz obawiam się, że może to znowu pójść do góry. I znowu będziemy mieli przewalone my.
A jak już wkraczamy w tematy polityczne, to ostatnio bardzo często jest poruszany temat nielegalnych wyścigów i tego, jak nasi ustawodawcy chcą wymyśleć, żeby te wyścigi zwalczyć.
O tyle, powiedzmy, rzeczywiście ta organizacja i te mandaty i to, co się dzieje w Warszawie, jest gdzieś tam już naprawdę na za wysokim poziomie i mega nie w porządku. O tyle zaczynają tu wchodzić już abstrakcyjne pomysły w grę, bo nasi ustawodawcy wpadli na pomysł, żeby karać mandatami oglądających.
Tak. Ja się z tym zgadzam. I wszyscy w promieniu 300 metrów też.
Bo oni prowokują to, że te wyścigi są urządzane. I teraz wchodzimy w taką piękną rzecz, o której już kiedyś wspominaliśmy, czyli interpretację policjanta, który widzi daną sytuację. Bo tyle, jeśli chodzi o wyścigi, które są gdzieś tam nielegalne, no to jestem w stanie zrozumieć, ale ile razy była sytuacja, chociażby tu w Katowicach na Motopasterkę, gdzie mamy spot motoryzacyjny, nic się nie dzieje, ludzie stoją na parkingu, ale policja stoi i wszystkich łapie na wyjeździe i sypie mandaty i się szczyci tym.
Bo on kazał do pana zadzwonić, bo nie, dalej mnie tym samochodem nie przypuścił, rozumie? Mogę pana nazwisko?
Nie motko.
I ten pan mówi, że nie można.
No to tu teraz mamy sytuację taką, że policja może wejść na ten teren, oczywiście za zgodą właściciela, jeśli to jest teren prywatny,
A jak jestem prywatny, to nic nie wlepią.
i w tym wypadku dają mandat za to, że chodzimy między autami i oglądamy je. No bo ile razy były artykuły w internecie, że policja stwierdziła, że spot, który był tak naprawdę spokojny, nic tam się nie działo, był określony jako nielegalne zgromadzenie, wyścigi, w ogóle źli, niedobry, no jak zwykle młodzi.
Ale czekaj, żebym dobrze zrozumiał. Będę szedł z psem. Obok tego, jak sobie gdzieś stoją jakieś fury. Policja to zakataloguje jako przygotowanie się do wyścigu, cokolwiek. I co, ja dostanę mandat?
No, ja w sumie jak teraz o tym rozmawiamy, to ja już widzę taką fajną sytuację.
No.
Mamy skrzyżowanie, mamy światło, stoją dwa auta, Dacia Sandero <laughs> i Fiat Punto.
<laughs> No, brzmi poważnie.
Chyba chcą się ścigać. Wojtas? No? Wiesz, co masz robić.
Jest czerwone światło. Zaczynają przegazowywać, ponieważ auta gasną im na wolnych obrotach i muszą utrzymywać wysokie obroty, żeby te auta nie zgasły. Policja, która stoi za nimi, twierdzi, że przegazowują, bo przygotowują się do wyścigu. Ty stoisz na poboczu z psem, bo czekasz, aż oni przejadą, bo masz czerwone światło.
Albo lepiej, w samochodzie obok stoję. <laughs> Stoję samochodem.
Nie, no stoisz z psem, nie, bo w samochodzie obok, no to nie możesz się przyglądać, bo jesteś...
<laughs> No to mnie jako wyścig mnie wezmą, no.
Ale no nie przegazowujesz, oni tylko przegazowują, oni nie mogą utrzymać wolnego obrotu.
No dobra, no dobra.
No i w tym momencie ty, stojąc z psem obok, obserwujesz to.
Oni ruszą z piskiem opon, no bo nie potrafią do końca skontrolować pedału sprzęgła i w tym momencie mamy obserwującego nielegalne wyścigi i policja ma tutaj mandacik, tutaj mandacik i budżet państwa się zapełnia.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Można? Można.
Znaczy to jest według mnie głupi przepis, bo jakbyśmy poszli tak krok dalej, już nie wymyślając absurdalnych sytuacji, tylko powiedzmy na taką realną. Ja się chcę ścigać i ty się chcesz ścigać. Przyjeżdżamy w jakieś miejsce, gdzie jest określone na jakimś tajnym forum w darknecie, coś tam, przyjeżdżamy. To jeżeli ja przyjeżdżam się ścigać z nim, to ja się przyjeżdżam ścigać z nim. Jedyne, co mnie interesuje, to go pokonać, być lepszy, pokazać swoje umiejętności. Nie publice, co jest miłym dodatkiem, tylko przed nim.
Ale no to też napędza, jest adrenalina, są wiesz co.
Więc publika raczej nie ma takiego wpływu, jeżeli ci ludzie nie tak się będą ścigać, po prostu bez publiki, no na to samo wyjdzie. To powinien zupełnie coś innego. Ja bym im zaproponował w ogóle jakiś tor, wybudował gdzieś, żeby sobie mogli legalnie pojeździć, no ale to jestem ja.
Znaczy tu, tak jak wcześniej rozmawialiśmy, to jest wielokrotny skok na kasę i to przykro się naprawdę o tym mówi, bo to już naprawdę podchodzi pod delikatną paranoję. Ale
Paranoją to jest to, że słuchaj, że jeden samochód to chciał w kosmos w Krakowie odlecieć.
jak to określiliśmy wcześniej, nazwa potoczna tego samochodu UFO do czegoś zobowiązuje, tak?
Tak, Honda UFO. No, co w tym takiego dziwnego? Ano, ostatnio miałem przyjemność przechodzić przez Katowice i przechodziłem obok tych nowoczesnych parkingów, w sumie jednego nowoczesnego parkingu u nas. Zawsze chciałem to zobaczyć, bo zawsze to widziałem w jakichś filmach, gdzie było Tokio czy coś. Wjeżdżacie samochodem, na platformę winda jedzie do góry, rzekomo ma to oszczędzać miejsce. U nas miało bardzo dużo miejsca zaoszczędzić, ale finał tej historii jest taki, że tam stoi zazwyczaj jeden samochód na wszystkie miejsca parkingowe, bo jest tak horrendalnie drogi, że nikt tam nie chce parkować. Efekt odwrotny. Ale nie będziemy się teraz zastanawiać nad ekonomicznymi przesłankami, tylko skupmy się na kierowcy tej Hondy. Taki sam parking mają również w Krakowie. Ziomeczek sobie po prostu przyjechał, chciał zobaczyć, jak się tam parkuje, zostawić sobie samochód.
Ale coś nie pykło.
No nie trafił kołem tam, gdzie trzeba. Wjechał na jakiś ruchomy element tej platformy. No i co? No i dał. Cyk, płacę, auto ma lecieć do góry. No poleciało do góry, tylko raz, że z jego samochodem, tak.
No co zresztą zobaczycie na zdjęciu, które teraz tutaj wstawimy, bo wygląd bardzo fajny, trzeba przyznać.
Tylko teraz mi jedną rzecz wytłumacz, bo platforma pojechała do góry, auto się zsunęło, więc stało do góry, jakby miało lecieć w kosmos. Stąd też się śmiejemy, że UFO leci w kosmos, no ha, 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 hi, hi, hi. Tylko jedną rzecz mi wytłumacz. Skoro wjeżdżasz samochodem na platformę, idziesz zapłacić i to jedzie do góry, to dlaczego przyjeżdżała straż pożarna i wyciągała tego gościa z samochodu? Jak to jest możliwe?
Z tego, co tam się wczytałem w ten artykuł, nie, z tego, co się wczytałem w ten artykuł, on wcześniej opłacił to, wjechał na to, tylko wjechał tylko przednimi kołami.
Co, że próbował tam wskoczyć w locie?
Platforma zaskoczyła, że ma się podnosić. W momencie, jak platforma się zaczęła podnosić, on był tylko przednimi kołami,
Nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Ja sprawdziłem, jak się korzysta z tego parkingu.
ale
Wjeżdżasz na platformę, wychodzisz, idziesz zapłacić, auto jedzie do góry.
no to coś tu ewidentnie nie pykło.
No to ja nie wiem, jak on tam w ogóle wszedł. A co dobre, że ziomek nie dostał mandatu, nie? No bo tam nic takiego się nie wydarzyło.
I szkoda troszeczkę tego autka.
No szkoda pewnie jakieś zarysowania, odrapania. No dźwig musieli ściągnąć, żeby go postawić, chociaż ta obsługa parkingu powinna to ręcznie opuścić i nie trzeba byłoby dźwigu, no ale...
Ciężko stwierdzić, a tymczasem zostawiamy Was z tymi przemyśleniami i widzimy się za tydzień.
No, to pozdrówki.
Na razie.